Czołem czołgiści, ja jestem Arhenox, a dzisiaj jestem na serwerze testowym patcha 1.21, tak, patcha 1.21 i w tej aktualizacji za jakiś czas pojawi się japońska linia TD-ków, tak, japońska linia niszczycieli czołgów, która będzie zaczynała się od piątki Ho-Ni 3 aż do Ho-Ri trójki. Powiem wam to, że dziś dyszką, naprawdę dziesiątką, jestem mile bardzo zaskoczony, naprawdę bardzo mile zaskoczony, bo ona mi się naprawdę podoba, bo ja ogólnie japońskie czołgi uwielbiam, japońską myśl pancerną i powiem wam to, że naprawdę zakochałem się w tym TD-ku, bo naprawdę ma fajne walnięcie, dowalone walnięcie, bo za 600, a może nawet wejść za 700 jak dobrze, to powiem wam to, że no może to nie będzie jakiś OP niszczyciel, bo jest przebijalny tutaj i no tutaj, ale jakiś tam pancerz posiada, tak jakiś tam pancerz to posiada, bo pod takim kątem na pewno będzie to dingało. Dopowiem wam, że wyposażenie jakie na nim mam to oczywiście, że ulepszony system naprowadzania, wentylację i wzmocnienie tak do HP. I powiem wam to, że to jest naprawdę fajny niszczyciel czołgów. Naprawdę z fajnym działem, nawet w miarę celnym, tak w miarę celnym. No i powiem wam to, że jakby była ta linia TD-ków na konsoli, to ja bym już od razu zaczął ją robić, bo naprawdę przyjemnie mi się nią gra, tą linią niszczycieli, tą szczególnie dychą. Nawet wczoraj grałem dziewiątką, to powiem wam to, że te niszczyciele czołgów mogą mieć potencjał, bo tak samo one w Blitzie mają, bo to są takie dokładnie pojazdy jak w Blitzie, japońskie TD-ki. No i powiem wam, że naprawdę mi się te niszczyciele podobają i naprawdę ja od razu jak zagrałem tam parę bitew, to naprawdę już się zakochałem w tym niszczycielu, bo jak wiedziałem, że będzie miał fajne działo z fajnymi uszkodzeniami, to po prostu już chciałem od razu go robić. No i powiem wam, że było warto tam go sobie kupić tam na serwerze testowym. Może to jest tylko testowy, ja nie jestem aż tak dobry na pececie, ale jakieś tam bitwy czasami uda mi się ugrać. To powiem wam to, że Ho-Ri trójka naprawdę dla mnie zasługuje na takie miano no takiego dobrego niszczyciela czołgu, może nie najlepszego, ale dobrego TDK, bo naprawdę pancerz pod tym kątem naprawdę, zobaczcie, naprawdę będzie nawet dobrze odbijał. Tutaj jest trochę mniej, bo to jest prosta płyta, tak prosta płyta, a tutaj będzie już bardziej dla mnie lepiej. Z tej strony odbijał, może dolna trochę płyta boli, ale jak się schowa kadłub i ten to może nawet tam odbić. Mi się zdarzało Ho-Ri trójką odbić. To powiem wam, że ten TDK naprawdę jest spoko. No i będziemy tak za minutę, dwie widzieli się w bitwie, bo naprawdę ten TDK jest fajny, a jak będzie jedna zła bitwa, to sorry, ale ja nie jestem dobry na PC-cie, czasami mi się uda jakąś dobrą bitwę, no to let's go. Właśnie jestem teraz na mapie Cliff, tak na mapie Cliff i powiem wam to, że no ten japoński TDK ma fajną mobilność, a jak kurna trochę zwalę bitwę, to postaram się jakąś drugą bitwę, ale na tym TDK-u powiem to, mogę nawet coś tam ugrać, ale na PC-cie to ja umiejętności mam trochę tragiczne do... No wiecie, no już, no kurde, no. Ja mówię, ja nie jestem jakiś dobry na PC-cie. A jak ten do... Po prostu jakąś drugą bitwę zagram, bo... No kto już mnie spotnął, no. Pierdziele, ja nie wierzę, ja... Zobaczycie moc Ho-Ri trójki. Ja mówię, ja tu tylko nagrywam stricte ciekawostkowo wota PC-owego, żeby pokazać graczom konsolowym, co jest na PC-cie, bo pewnie i tak wiedzą, co Wargaming wprowadza na PC-cie żeby kurde mógł ktoś obejrzeć z moich widzów. Bo naprawdę ciekawie ta linia się zapowiada. Ale powiem bardzo ciekawie. Kuźwa. PZ. Dobra, dostała za 700. Kurna, pomocy! Nie, ja zwaliłem! Kasztaniłem! Ja pierdzie... Ile to ma peny? 360 penetracji, ja No to ty po sobie zagrał. <laughs> Boże, co to było? Piękne, po prostu piękne. Oj, chyba się zakocham. Naprawdę w tych TDK-ach, kuźwa. <laughs> Sorry, że kurna taka reakcja, ale po prostu <laughs> I love you, Ho-Ri, I love you. I love you, this Ho-Ri. <laughs> Kurna. Po prostu kocham. <laughs> I love you. Ale co to było? Po prostu to by się naprawdę przydał montaż tego filmu, bo normalnie... Joć. Co to jest? To jest potężne, ale tak działo fajnie, mi się nim fajnie strzela. Czekaj, tam. Nie, nie weszło. Oj, trochę średnio. No, tutaj mam wsparcie. THX, dzięki. Dzięks. Ten film będzie zapamiętany dla mnie do końca życia. Kurna, chyba najlepszy film z WOTA PC-towego. Jak to było, wysadziło. Jaki fuks. Co to było? Ja pier... I wiecie dlaczego ja już kocham tego TDK? Naprawdę, ja jeszcze jedną bitwę, ja ten film jakoś montuję specjalnie. Wiecie już dlaczego go kocham. Może to nie jest jakiś wynik tam przy... Nie, najlepszy jakiś nie, ale... Rykoszet. Ładuj, ładuj na tego grilla. Kuźwa! Chowaj! Chowaj! Chowaj się! <laughs> Jakie to... <laughs> To na pewno muszę drugą bitwę. Wiem, że się jaram jak kurna jak małe dziecko, ale... Jak to weszło?
No, ja naprawdę widzę w tym niszczycielach potencjał. Naprawdę bardzo duży. Jo! <laughs> Ja pierdzielę, to jest... Jakie kurde XD. Co to było? No, powiem. Naprawdę chłop sobie pograł w bezecie. Gdzie jest ta bezeta? Bezeta 1300. <laughs> Kur... Ja 1900 walnęłem. To by było na tyle z tego filmu. Miała być druga bitwa, ale postanowiłem sobie, że ten film będzie na pamiątkę, bo naprawdę chociaż pierwszy raz jakaś bitwa mi wyszła, prawie 4000 na PC-cie, dobra, jak na gracza konsolowego to powiem nawet przyzwoita bitwa. To powiem wam to, że jeżeli będziecie chcieli, nie wiem, może jeszcze kiedyś WOTA PC-owego, to zostawiajcie oczywiście łapki w górę, subskrypcje, no i pozytywne komentarze, bo powiem wam to, że ja się w tym TD-ku zakochałem, tak samo jak w Typie 5 Heavy, to powiem wam to, że może kiedyś, może jak na PC-cie będę miał jakieś konto, może zacznę robić tą linię, albo jak na konsoli się pojawi, to zacznę robić tą linię, bo właśnie na konsoli tak ta pewnie linia się pojawi. To powiem wam to, że po prostu ten czołg jest broken. Naprawdę fajny jest, przyjemny, ma fajne działo, które wali, ma jeszcze na goldzie. Wiem, że gram na full goldzie, na HE-kach, ale 360 penetracji. To powiem, że ten tedek jest naprawdę mega przyjemny. I może jakoś za przyszłym tygodniu może się pojawi pierwszy film z WOTA na Xboxie Series S. Postaram się, bo będę już może miał w przyszłym tygodniu film, albo nasze konsole będę miał, to powiem wam to. Zostawiajcie, mówię, łapkę w górę, łapki w górę, suby zostawiajcie, bo to naprawdę będzie mnie bardzo motywowało. I napiszcie, co wy sądzicie o Typie 3 Ho-Ri, tak o typie 3 Ho-Ri, bo naprawdę dla mnie to jest pojazd naprawdę mega przyjemny, naprawdę fajne działo, nawet spoko pancerz. No to ja się z wami będę żegnał, do usłyszenia czołgiem.